Witam Was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę Wam, jak krok po kroku zrobić taką dużą torbę na prezenty. Jest to bardzo prosty sposób na wykorzystanie papieru do pakowania prezentów, z którego taką torbę możecie bez problemu zrobić nie tylko, aby zapakować prezenty na święta, ale również na inne okazje, więc jeśli jesteście zainteresowani, jak ją zrobić, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Będziemy do niej potrzebować papier do pakowania prezentów, sami decydujecie, jaki będzie miał wzór, nożyczki, taśmę dwustronną, sztywną kartkę lub kartonik, dziurkacz oraz różnego rodzaju tasiemki, sznurki, wstążki, wszystko to, co przyda się do zrobienia uszek naszej torby. Jak zrobić taką torbę? Teraz musicie ustalić, jakiej szerokości ma być wasza torba. I do tej szerokości musicie teraz złożyć wasz papier do środka. Będziemy robić taką tubę. Ważne jest to, aby papier był równo przycięty i na taką zakładkę właśnie składamy nasz papier do środka, mając na uwadze to, jakiej szerokości chcecie mieć torbę. I teraz jeden z boków oklejamy dwustronną taśmą i będziemy sklejać te dwa boki na środku razem, aby powstała, tak jak wcześniej mówiłam, taka tuba. Pierwszy krok za nami. Nasza torba jest już w pięćdziesięciu procentach zrobiona. Teraz robimy dno naszej torby i teraz wszystko zależy od tego, jaki chcecie mieć wielkości to dno. Składacie właśnie dół waszego papieru na taką szerokość, jaką chcecie. Następnie robicie takie trójkąty, takie jakie tutaj Wam pokazuję na filmie i składacie te wystające końce, które zostały. Przyklejacie je za pomocą taśmy dwustronnej i dzięki temu dno naszej torby jest już gotowe. Teraz przechodzimy na górę i będziemy wzmacniać naszą torbę. Robimy dwie zakładki, którą pierwszą w pierwszej kolejności musimy schować do środka torby. Następnie na tym kartoniku bądź sztywnej kartce odmieszamy szerokość tego założenia, naklejamy odrobinę taśmy dwustronnej, aby się nam to nie przemieszczało. Wklejamy tutaj pod tą pierwszą zakładkę z prawej i z lewej strony, będą to wzmoc- jest to wzmocnienie uszu naszych, naszej torby. I teraz zakładamy po raz drugi i będziemy robić teraz dziurki, w które za chwileczkę wewleczemy tasiemkę do zrobienia uszek. I robimy symetrycznie to zarówno z prawej, jak i z lewej strony. Dziurkacz jest tutaj niezbędny i Teraz za pomocą sznurka, ja używam sznurka, możecie użyć tasiemki, sznurówki i tak dalej. Przewlekamy ją i od wewnątrz torby robimy tyle supełków, aby ten supełek po prostu nie y, przeszedł przez tą dziurkę, którą zrobiliśmy wcześniej. I takim to sposobem robimy prawą i lewą stronę i mamy już dwa uszka wykonane i torba jest już gotowa. Jak widzicie, sporo mieści, jest wytrzymała. Jak widzicie, można zrobić różne rozmiary. Z takiej jednej rolki papieru do pakowania prezentów możecie zrobić mnóstwo takich toreb, więc jest to naprawdę bardzo uniwersalny i tani sposób na zapakowanie prezentów, więc mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny, że zechcecie je odtworzyć i w ten sposób zapakować w tym roku prezenty. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do zobaczenia, pa pa.